Witam wszystkich uczestników W G Warmia. Jestem na locie treningowym w Kurzętniku. Pokażę pogodę. Słoneczko świeci. Odległość siedemdziesiąt kilometrów. To jest ostatni lot treningowy. Jak tam przyjdą w miarę dzisiaj dobrze, to niebawem robimy pierwszy lot. Może na weekend się uda. Lot konkursowy już. Planowane wypuszczenie jest siódma trzydzieści. Oczywiście ta godzina zaraz się zbliży. Pokażę jeszcze tylko okolice i wypuszczamy. Nawet mają raczej wiatr w plecy, w ogon po naszemu. Także ruszamy i wypuszczamy gołąbki. Jest jedna strona. Trochę ich jeden jeszcze wyskoczył. Pokażemy, bo te gołębie się schowały za drzewem. Odeszły prawie. Zbić zbiły się, ale nie krążą. O, zaraz się wychylą. Jest dobry znak, bo już odeszły. To na tyle. Dobry lot.